Czechy wojna. Wiedziałem, że ty Polak to złodziej. Wielka Brytania dasz trochę wojska.
Ok. Wielka Brytania dasz bomby atomowe. Ok. Litwounia.
Około.
Anglio ratuj, bo Polska zwariowała.
Ok. Co tu się dzieje? Musiałem gdzieś przetestować tować te bomby.
Niemcy wojna za tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
A to za tysiąc dziewięćset czterdzieści.
I nie ma Niemca.
Ej, wy wojna.
Węgry Unia. Oke.
Esronia Łotwo wojna. Atakujemy Brazylię.
Około. I nie ma Brazylii.
Imperium Mongolskie powraca, wojna Rosja.
Portugalia wojna. I nie ma go. Kto chce Unię, niech dołączy. I od razu lepiej.
Egipt kupuje cię. I was.
I jest super.
Kupuje was. I cię, Turcjo.
Muszę zacząć kupować jak Arab. Chyba to nie dla mnie, bo nie mam już pieniędzy, idę jeść pizzę.
R P A wojna. I nie ma go. Musimy zaatakować U S A.
Ok.
Słyszałem, U S A, Polska i Wielka Brytania chcą cię zaatakować. Oke. Ameryka Południowa wojna.
Yes.
Pora zaatakować Polskę, moimi odrzutowcami.
U S A nam zabrało tereny. Robimy nalot na U S A. I cyk bomba.
Poddaję się.